To ci pani da ten nóż, bo już jesteśmy na antenie. Dzień dobry państwu, inżynier Bochen kłania się. Pani Marto, no to już jest wszystko posprzątane. Co pani mi tutaj? A, dziś u inżyniera Bochna w biurowej telewizji śniadaniowej. Pani nie przeciera już, nie jest zmatowiałe szkiełko. Mamy mango. Mango na całym świecie występuje w dziesiątkach gatunków. Proszę państwa, niestety Polska nie jest ojczyzną tego owocu, stąd też dostępny jest tylko w kilku podstawowych gatunkach. No, przyznam, nie najlepszych. Najlepsze mango rośnie oczywiście w Indiach i w Australii. Jeden egzemplarz może kosztować na polskich bazarach nawet 40 zł. My nie mamy takiej australijskiej sztuki. Oto brazylijskie, prawdopodobnie południowoamerykańskie mango dostępne w sklepach od 5 do 8 zł. Taki egzemplarz Państwo znajdą. Do czego mango użyć, pada pytanie. No zasadniczo powiem krótko. Do jedzenia. W każdej postaci, na ciepło, na zimno, na słodko, na ostro. Mango sprawdza się bardzo dobrze. Można upiec z nim ciasto, można przerobić na fantastyczny dżem, na przykład z dodatkiem imbiru, który swego czasu jadłem tutaj przed Państwem. Pokażę, jak do mango się dobrać. Jeżeli chcemy, możemy je najpierw obrać, albo też można pokusić się o przygotowanie dekoracji z mango, która cudownie będzie wyglądała na przykład na szczycie efektownego ciasta. Pokażę Państwu, jak to się robi. Odkrajam kawałek mango, ukazując jego pachnącą, żółtą, soczystą strukturę. W środku jest duża, włochata i nie bardzo wyraźnie zaznaczona pestka. Poznacie ją Państwo po tym, że skrawając fragmenty owocu, napotkacie już na moment, który do niczego poza wyrzuceniem się nie będzie nadawał. Wróćmy do mojej dekoracji, którą przygotuję w tej chwili. Proszę zobaczyć, bardzo ostrym nożem precyzyjnie nacinam wnętrze mojego plastra mango. Za chwilę Państwu pokażę, po co to robię. Nauczyłem się tego bajeru, podpatrując szefa cukierni jednego z warszawskich hoteli, mistrzynię Bożenę Sikoń w akcji. Ona potrafi wyczarować takie cuda z mango, że aż byście Państwo nie uwierzyli. Ostatnie cięcie i uwaga, niepozorny kawałek zmieni nam się w egzotyczną dekorację, która fantastycznie wykończy albo sałatkę, albo, jak powiedziałem na początku, wierzch ciasta. Kostka z mango, również jadalna. Po tym, jak przestanie służyć jako dekoracja, można te kostki po prostu objeść. Na koniec pokażę Państwu, jakiej wielkości jest pestka w moim owocu. Mniej więcej tyle miąższu da się skroić. Dalej mamy już do czynienia ze zdrewniałą strukturą, której choćbym chciał, już nie przerżnę. Ale są kawałki, które nadają się do jedzenia, jak na przykład ten.
Doskonały.